Wybiorę takich, którym przydałby się uśmiech na twarzy i zrobię z nimi porządek. W specjalistycznych ośrodkach będą wystawieni wyłącznie na miłe bodźce. Będziemy obserwować ich postępy dzięki kamerom działającym całą dobę. Będziemy im dostarczać wesołych i zdrowych zajęć. Program ten będzie kontynuowany do czasu, aż na twarzach wszystkich uczniów naszej szkoły pojawi się radosny uśmiech. Ci, którzy zboczą ze ścieżki czystej szczęśliwości, zostaną przekierowani. Moja wizja przewiduje budowę wesołego obozu w każdym mieście, powiecie i państwie na całym świecie.
Jeśli droga do piekła wybrukowana jest dobrymi chęciami, Alan buduje tutaj autostradę.
I co my teraz zrobimy?
Co ty byś zrobił, gdybyś miał powstrzymać najpotworniejszego dyktatora na świecie, gdy on jest jeszcze dzieckiem?
Chodzi o... Przesadzam?
Tak. Nasza misja ma na celu wyeliminowanie Alana, zanim ten zapanuje nad światem. Gdyby ktokolwiek z nas został schwytany, niech zaprzeczy istnieniu spisku. Wiadomość ta ulegnie zniszczeniu za 10 sekund. Powodzenia. Dobra, możemy stąd wyjść.
Nie możemy, drzwi są zatrzaśnięte!
Co to znaczy zatrzaśnięte?
Znaczy, że nie da się ich otworzyć!
Nie trzeba było tu włazić. Przeklęta głowa!
Aktywować tryb snajperski.
Ej, co ty wyprawiasz? Uwaga, idzie! Żegnaj, Alan.
Dlaczego nie mogę tego zrobić?
Może przez sumienie?
Dziwne, wcześniej mi nie przeszkadzało.
Chodzi o to, że nie można sądzić nikogo za to, czego jeszcze nie zrobił. Bez względu na to, jak bardzo nam się to nie podoba.
Wy mi w końcu powiecie, o co wam chodzi?
Poznaliśmy twój plan przejęcia szkoły i wiemy wszystko o twoich złych, szczęśliwych obozach.
Co to znaczy o złych? Chcę zostać przewodniczącym szkoły, żeby pomagać uczniom, którzy są przygnębieni i wysyłać ich na obóz nad jeziorem na weekend.
A no tak.
Więc możecie przestać dybać na moje życie.
O!